Miłością? Piernikami.
Jeszcze pachną choinkami, bo różni ludzie mają choinki w domach. Pachnie
Radością i Mikołajem.
Jak otworzy się kominek, to chyba pachnie węgielem. U mojej babci najbardziej jak spędzam święta pachnie y, różnymi potrawami, choinką, piernikami i różnymi świątecznymi potrawami.
Karpiem.
Y, barszcz czerwony. Pierogi.
Mizeria?
Lubię jeść sałatkę od babci. Lubię, jak mama robi na Wigilię yy, mięsko. E, chyba ciasto. Lepka.
Jaką rybę lubisz?
Bez kości.
Karpia.
rybę. Ym, lubię no wszystkie.
Wszystkiego lubię po trochu.
No, jak mama już weźmie wszystko, to opłatek.
Po czapce. Po białej brodzie i po czerwonym stroju.
Że ma czapkę czerwono-białą.
Bo kiedyś mi Mikołaj nadeptał śniegiem.
Po elfach i po Rudolfie.
Po tym, że ma brodę. Że ma brodę i czapkę. Że ma białą brodę.
Białą brodę ma?
Mhm.
A dlaczego ta broda jest biała?
Bo chodzi w śniegu.
Za to, że przynosi dużo prezentów. Bo święty Mikołaj daje mi prezenty.
Za miło spędzony czas.
Za to, że często mi różne filmiki przysyła, daje mi fajne prezenty.
A i co jest na tych filmikach?
Na przykład elfy, sam on, jego zwierzęta. Za różne prezenty i za to, że, że zawsze przyjeżdża do nas tak daleka.
Mocno go kochasz?
Tak.
Jak mocno pokaż?
Tyle.
A za co może kochać dzieci?
Za to, że się ładnie bawią ca- przez cały rok, lubią się ze sobą bawić, biegają ładnie na dworze.
A myślisz, że on ciebie kocha?
Tak.
I za co ciebie kocha?
Bo jestem grzeczny.
A jak dzieci są niegrzeczne, to też dostają prezenty?
Nie.
A co wtedy dostają?
Rózgę.
A ty dostałeś kiedyś rózgę?
Nie. Saniami.
Bo Rudolf jest jego nawigacją i dlatego widzi, do których dzieci lecieć.
Bo lenifery jedzą magicznie san, sianko.
Potem y, zaprz- y, za, y, zaczepa je do, y, do zaprzęgu i do swoich magicznych saniów i, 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 i razem lecą rozdawać prezenty. I później ląduje na dachu.
Później wysiada z sań i leci przez komin. I później mówi, że ma za duży brzuszek.
A, nie może się zmieścić?
Nie.
Ale czasem też przez okno się za- zaczarowuje, ale, ale czasem też może, że prezenty już będą w środku, jak on.
Pięknie.
A jak wychodzi z domu?
Po prostu ma tam drabina i wychodzi po tej drabinie przez komin.
Tak, bo bym uszczęśliwiała dzieci.
Tak, bo święty Mikołaj może wszystko robić. Tak.
A dlaczego?
Bo będę mieć dużo elfów i będę jechał saniami do góry, bo ja lubię wysokość bardzo. I lubię jeszcze szybkość.
Nie.
Nie chciałbyś? Dlaczego nie chcesz być świętym Mikołajem?
Bo jest za dużo roboty.
Bo święty Mikołaj lata w, w dużej śnieżnej zamieci i, i, i mało widać.
Chciałaby być jego pomocniczką.
Pół chcę, pół nie.
Aha, to może tak. Dlaczego byś chciał tą połowę?
Chciałbym y, y, rozdawać prezenty, latać nocą, mieć, y, mieć renifery.
A dlaczego ta połowa nie?
Tak w sumie nie wiem. Chyba dlatego, że y, mam tyle pracy.
A ile ma tej pracy? No nie przesadzaj. No co musi robić?
Musi
Mało chciałbym.
Jednak byś chciał.
Mhm.
Bo ma elfy i mu pomagają i nie trzeba się męczyć.
A ty chciałabyś być świętym Mikołajem?
Nie.
Nie chcesz? Mhm, wolisz być Marcelinką.
Tak.
Okazji Świąt Bożego Narodzenia składamy Wam najcieplejsze życzenia.
Y, że nadziei by nie opuszczała.
Radości by rozweselała.
Miłości by obrodziła.
Dobroci by zawsze była.
Zdrowia, bo to najważniejsze.
Czasem lubię też tak zrobić, że komuś robię niespodziankę.
Co wtedy czujesz, Amelko?
Dobro.
Dobro czujesz? I co jeszcze?
Miłość.
To piękne uczucie, prawda?
To jest moje najlepsze uczucie.
Pięknie. A powiedz, wolisz dawać prezenty czy dostawać?
Dawać.
To najpiękniejsze, co powiedziałaś.